Ej, nie mam czasu na te rzeczy, no bo mam na głowie tyle rzeczy. Ej, wszyscy mówią, że mam na imprezę, ale nie mam czasu na te rzeczy. Nie mam czasu na te imprezy. Ej, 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 ej. Nie mam na to, nie mam na to czasu, bo mam tylko tyle. Na głowę wszystko mam, tyle, tyle, tyle. Ale wszyscy mówią mi, co mam robić. Co mam robić, co mam, co mam robić. Co mam, co mam, co mam robić? Ej, wszyscy robią sobie tak. Ej, wszyscy robią sobie tak. Ej, wszyscy mówią mi tak. Robię sobie tak. Ej. Nie mam czasu na te rzeczy, bo idę na imprezę. Ej. Wszyscy mówią mi, że mam sobie zamknąć drzwi. Ej, wszyscy mówią na widzowie. Widzowie mówią wszystko to, co ja mam. Wszystko mówią tak. Robią tak. Co, co mam. Ej. Robię sobie tak. Nie mam hajsu na ten czas, ale nie mam czasu na ten czas. Tylko mam sto minut, żeby zrobić to wszystko. Ale nie mam czasu na to wszystko, bo mam na imprezę tylko czas. Bo mam na imprezę z kolegami czas. Bo ja robię sobie, to nie moje, tylko twoje. Ja sobie robię, ja sobie robię, to nie twoje. Ej, wiedzam sobie, wiedzam sobie na ten bank, na ten bank, okradam sobie go, tylko mam czas na niego. Mam czas sobie wypłacić pieniądze z tego. Ej, sobie robię, to nie moje, tylko twoje. Weź na głowie masz tylko swoje. Na głowie masz tylko twoje. Ja sobie robię, tylko to nie moje. Ja nie mogę sobie tylko. Nie mam czasu na te rzeczy. Nie mam czasu na te imprezy, bo ty wszystko robisz tak. Jak mam trzy hajsy, tak. Mam trzy siano na ten bank. Mam trzy okradnij się na ten bank. Ej, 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 ej.